Są pierwsze wstępne wyniki, jeżeli chodzi o tegoroczne wybory i w tym roku Prawo i Sprawiedliwość zdobyło 36,8% głosów Polaków. Razem ze mną kandydat PiS Grzegorz Maćkowiak. Dobry wieczór.
Dobry wieczór pani.
Jaki to jest dla Was wynik? Jakie emocje w tej chwili Wam towarzyszą?
To dopiero sondażowe wyniki. Exit pole nigdy nie oddają rzeczywistego wyniku, natomiast rzeczywiście przede wszystkim trzeci raz udało nam się zwyciężyć. To bezprecedensowa sytuacja, bo wcześniej Platforma Obywatelska ani żadna inna partia nie była w stanie tego osiągnąć. Oczywiście chcemy więcej. Mam nadzieję, że w trakcie liczenia głosów ten wynik się poprawi i rzeczywiście rząd Prawa i Sprawiedliwości zostanie utrzymany na trzecią kadencję, ale to i tak jest trzeci raz zwycięstwo z rzędu i to jest sytuacja w Polsce nowa.
Czyli życzycie sobie Państwo, żebyśmy jutro obudzili się także w tej zwycięskiej dla Was oczywiście Polsce.
Oczywiście, że tak, dlatego że myślę, że program Prawa i Sprawiedliwości, który zaprezentowaliśmy przez 8 lat, był bardzo dobry dla Polski. Obniżenie podatków, obniżenie wieku emerytalnego, te wszystkie zdobycze socjalne, społeczne, które się udało, 800+, które teraz właśnie uchwaliliśmy, a także inne kwestie dotyczące bezpieczeństwa, chociażby kwestii imigrantów, gdzie rząd Prawa i Sprawiedliwości wyraźnie stoi na stanowisku, że absolutnie nie zgodzimy się na mechanizm przymusowej relokacji. To są te rzeczy, które myślę, że dla Polaków są cenne. Dlatego mówię, zobaczymy ten wynik ostateczny. Będą wcześniej late pole, a wynik ostateczny pewnie poznamy za jakieś 20-24 godziny.
Wspomniał Pan o tych rzeczach, które już wprowadziliście. A co tak naprawdę chcielibyście jeszcze zmienić w Polsce, jeżeli ten wynik się potwierdzi i faktycznie będziecie zwycięską partią?
Przede wszystkim chcemy utrzymać bardzo dalej wysoką dynamikę wzrostu gospodarczego, dlatego że jak pani dobrze wie, wzrost gospodarczy w Polsce jest bardzo wysoki na tle wszystkich państw Unii Europejskiej. Mamy bardzo niskie bezrobocie. I to są pewne zdobycze, które nie są dane raz na zawsze. Tylko dobry i skuteczny rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, utrzymywał to i utrzyma to, jeżeli będzie miał taką szansę to realizować. Ale wracam do jednej podstawowej kwestii. Ważne, żebyśmy nie pozwolili na dyktat Brukseli w kwestii nielegalnej imigracji. Europa już popełniła błędy. Francja, Niemcy. Oni za te błędy dzisiaj płacą. Nie możemy pozwolić na to, żeby Polska także płaciła za te błędy. I Prawo i Sprawiedliwość jest tego gwarantem.
Blisko 37% tyle Polaków według wstępnych sondaży zagłosowało na Prawo i Sprawiedliwość. Razem z nami szef tej partii w Lubuskiem, Marek Ast. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie pośle, krótki komentarz poprosimy po tych sondażowych wynikach. Jakie emocje Wam dzisiaj tutaj wieczorem towarzyszą?
No, wygraliśmy kolejne wybory. No, 37% to jest mniej więcej tyle, ile ostatnie sondaże nam dawały poparcia. Natomiast no, trzeba po prostu poczekać na wyniki ostateczne, bo One się zmieniają w trakcie oczywiście nocy i najważniejsze będą te, które ogłosi Państwowa Komisja Wyborcza, więc też od tych ostatecznych wyników będzie zależała liczba mandatów, którą Prawo i Sprawiedliwość będzie dysponowało. Nie wiemy też, jaki będzie ostateczny wynik Konfederacji. Oczywiście według tych wyników exit pollu partie opozycyjne, Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica są w stanie stworzyć rząd, ale no, poczekajmy na wyniki ostateczne, no bo jednak chociażby lubuskie pokazywało, że po podliczeniu głosów ostateczny wynik jednak różnił się od tych, które zostały ogłoszone o godzinie 21.
Wspomniał pan właśnie o Koalicji Obywatelskiej, która blisko 32% według tego wstępnego sondażu głosów zdobyła. Czujecie ich oddech na plecach? Są jakieś niepokoje?
No nie, no to znowu było też w przedziale od 7-8% przewagi Prawa i Sprawiedliwości właśnie do 5%. Czy ten wynik się utrzyma? No zobaczymy. Ja mówię, że Koalicja Obywatelska no, dopiero z ewentualnymi koalicjantami też będzie tworzyć ewentualny rząd, więc tutaj trudno jest jakby mówić o tym, czy Koalicja Obywatelska dościga Prawo i Sprawiedliwość. Bo mówię, ta różnica jest dosyć duża po 8 latach rządów, zresztą w ostatniej kadencji bardzo trudnych, związanych i z jednej strony z reagowaniem na pandemię, z drugiej strony na zagrożenie wojenne, później kryzys energetyczny, inflację. No to były warunki, w których rzeczywiście nasz rząd no, jakby musiał reagować kryzysowo, to też po prostu pewnie część wyborców mogło zmęczyć czy zniechęcić. Ale no, tak jak prezes Jarosław Kaczyński, podsumowując ten wynik, powiedział, czekamy na ostateczne wyniki wyborów i od tego, jaką ilością mandatów będzie dysponowała opozycja obecna, a jaką Prawo i Sprawiedliwość. No, od tego będzie zależało też, czy będziemy rozmawiali o kolejnej kadencji Prawa i Sprawiedliwości w koalicji, nie wiem, no, z Konfederacją, czy też po prostu no, przejdziemy do opozycji, bo to też trzeba wziąć pod uwagę.
A co jeśli chodzi o referendum, bo tutaj widzieliśmy też wynik 40% Polaków zdecydowało się na udział w nim.
No to jest dosyć wysoki wynik, biorąc pod uwagę tą kampanię, którą cała opozycja prowadziła, bo właściwie nie znam komitetu wyborczego, który zachęcałby poza Prawem i Sprawiedliwością do udziału w referendum, więc jeżeli po prostu mamy wynik na poziomie 40%, to jest świetny rezultat, aczkolwiek jeżeli się utrzyma, no to oczywiście z punktu widzenia konstytucyjnego referendum nie jest wiążące, ale jest ważne, także to też będzie ważny głos Polaków, który każda władza powinna wziąć pod uwagę, no bo też myślę, że zdecydowana większość tych, którzy wzięli udział w referendum, zapewne na te cztery postawione pytania odpowiedziała nie. Więc no jest to w jakiś sposób dla każdego rządu wyraźna wskazówka, jaką politykę ma prowadzić.
PiS 36,8, Platforma Obywatelska 31,6. To takie pierwsze rezultaty. Waldemar Sługocki, szef lubuskich struktur Platformy Obywatelskiej. Dobry wynik, bardzo dobry. Jakie oczekiwania?
Z punktu widzenia oczywiście przegranej PiSu bardzo mnie to cieszy, bo w skali ogólnokrajowej, uwzględniając całość bloku demokratycznego, PiS przegrywa te wybory i to mnie szalenie cieszy. Natomiast myślę, że ta różnica, o której pan wspomniał, 36,8, 31 z ułamkiem dla Koalicji Obywatelskiej, będzie mniejsza. Myślę, że to jest wynik przeszacowany, to jest exit poll, czyli to nie są ostateczne wyniki. Jeszcze, jak pan wie i państwo wiedzą, te wyniki będą spływać, zwłaszcza z dużych ośrodków, gdzie było mnóstwo osób, bo i frekwencja jest fantastyczna, za to dziękuję, więc generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni, a regionalnie, jak wiem już, te wyniki są jeszcze dużo, dużo, dużo lepsze dla Koalicji Obywatelskiej.
Co możemy powiedzieć o tych wynikach lubuskich? To, co pan wie w tej chwili? Te 6 mandatów nawet jest możliwy taki rezultat?
Tak, jest możliwe, bo z tych informacji, które do mnie dotarły, 42% to wynik Koalicji Obywatelskiej, 24% Prawa i Sprawiedliwości, więc to bardzo mnie cieszy. 6 mandatów jest prawdopodobnych dla Koalicji Obywatelskiej, być może nawet przesądzonych. No i to jest fantastyczna informacja. W tym kontekście bardzo chcę podziękować Lubuszanom, przede wszystkim za to, że poszliśmy do wyborów, że doceniliśmy powagę tego czasu, w którym jesteśmy. No i fantastycznie, że oddaliście Państwo swoje głosy na Koalicję Obywatelską. Dziękuję za tysiące rozmów, naprawdę dosłownie odbyłem ich tysiące, tysiące rąk Lubuszanek i Lubuszan uścisnąłem. To były inspirujące, czasami trudne, ale ważne dla mnie rozmowy. One będą także ważną inspiracją na te 4 lata. Uwzględnię każdy głos, który usłyszałem.
Posłanka Katarzyna Osos, pierwsze wrażenia, pierwsze komentarze, dobry wynik, bardzo dobry, oczekiwania na coś więcej?
Dobry wynik, czekamy do rana, no ale najważniejsze, że wychodzi, że opozycja, zjednoczona opozycja ma większość, 248 mandatów, także wierzymy w tą dobrą zmianę, że będzie dobrze. Czekamy do rana, zobaczymy, czy się potwierdzą te sondaże, ale jeżeli się potwierdzą, to jest dobrze, bo jest szansa na przejęcie władzy.
Czy te wyniki były zaskoczeniem, czy można było się właśnie takich rezultatów spodziewać?
Znaczy zawsze człowiek oczekuje, że będzie lepiej, ale generalnie dobrze. No dobrze, żeśmy przekroczyli 30%, drugie miejsce i my patrzyliśmy od samego początku, przecież wiedzieliśmy, że tu nie chodzi o wynik sam Koalicji Obywatelskiej, ale chodzi o to, żebyśmy wspólnie razem mogli odebrać w końcu władzę Zjednoczonej Prawicy, no, która po prostu zniszczyła ten kraj i trzeba go zacząć odbudowywać.
Generał Mirosław Różański jest naszym kolejnym gościem, jeżeli chodzi o wieczór wyborczy. Panie generale, czy ten wynik póki co wstępny was satysfakcjonuje, czy jest euforia u was?
Przede wszystkim on jest potwierdzeniem tego, że ludzie z jednej strony oczekiwali zmiany i co jest najważniejsze, zaufali. Zaufali temu projektowi Trzeciej Drogi, który dzisiaj daje gwarancję, że będzie sformowany rząd, rząd koalicyjny. I ja nawet tak przekornie mówiłem, że jeżeli ktoś chce, aby Koalicja Obywatelska sformowała rząd, to trzeba głosować na Trzecią Drogę. Może ten głos został wysłuchany, ale osobiście się cieszę z tego, że też tym wynikiem tak naprawdę ludzie potwierdzili, że chcą zmian. Chcą zmian, które będą, myślę, w perspektywie najbliższych lat niezwykle istotne. Po pierwsze, zasypią podziały między naszym społeczeństwem, tutaj u nas w regionie, ale również w całej Polsce i będą gwarancją na to, że Polska zacznie się ponownie rozwijać, bo w moim przekonaniu ostatnie 8 lat to niestety, ale była stagnacja i było dużo takich deklaracji o charakterze werbalnym, populistycznym, a faktycznie nie wpływał na rozwój naszego kraju.
Jak to pan generał ujął, Polacy chcą zmian, tych zmian według pierwszego sondażu chce 13%. Czy pan jako kandydat do Senatu także tych zmian chce? Jeśli tak, to jakie są plany?
Przede wszystkim startując do Senatu w ramach Paktu Senackiego, użyłem takiego hasła bezpieczeństwo naprawdę i chcę się tą domeną zająć, tylko chcę od razu uspokoić, że nie będę myślał tylko o kwestiach militarnych, bo bezpieczeństwo to jest również bezpieczeństwo ekologiczne, bezpieczeństwo zdrowotne, bezpieczeństwo ekonomiczne, więc tych domen jest wiele, a myślę, że to doświadczenie, które ja niosę ze sobą, jakby nie było ponad 30 lat pracy z ludźmi, fakt, że w armii, ale to jest chyba taka legitymacja, która pozwoli mi, aby dyskutować o kwestiach bezpieczeństwa w tym szerokim wymiarze i taką aktywność deklaruję wszystkim tym, którzy na mnie głosowali.
13% takie są wstępne wyniki, jeżeli chodzi o pierwsze sondaże wyborcze. My jesteśmy z Mają Nowak, kandydatką do Sejmu, jeżeli chodzi o trzecią drogę. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pierwsze pytanie musi być o emocje. Jest radość, bo widzę takie delikatnie zaszklone oczy.
Zaszklone, czy może nie do końca zaszklone, ale uważam, że radość jest ogromna. Jestem bardzo, bardzo dumna z tego wyniku, ponieważ zrobiliśmy go na trochę innych zasadach niż pozostali. Zrobiliśmy to pracą społeczną, wolontariatem i z ludźmi, którzy działali przez ostatnie kilka lat, a nie tylko w kampanii, więc jestem z tego mega dumna.
Powiedziała Pani, że zrobiliście to, czyli rozumiem, jest tutaj na myśli kampania, długa Żmudna praca wasza.
Żmudna, na pewno długa i to nie tylko ta kampanijna w ostatnim miesiącu, tylko my pracowaliśmy kilka lat i uważam, że to jest sukces tych wszystkich ludzi, wolontariuszy, którzy na to naprawdę ciężko pracowali.
Było ciężko, były momenty zwątpienia, tak to ujmijmy.
Zwątpienia może nie, bo naprawdę bardzo mocno w to wierzyliśmy i dlatego to robiliśmy i robimy nadal, ale było ciężko, nie było nam łatwo, bo nie mieliśmy pieniędzy, nie mieliśmy takich możliwości jak pozostali, więc nie była to łatwa droga.
8,6 to wynik Lewicy w wyborach do Sejmu i do Senatu. Jesteśmy właśnie z przedstawicielami Nowej Lewicy, Anita Kucharska-Dziedzic. Pani poseł, jak ocenić te wyniki?
No, te wyniki jeszcze nie są pełne na pewno, bo wszystkich nas zaskoczyła mobilizacja do tej pory niezdecydowanego elektoratu. To jest 2 miliony ludzi, których więcej poszło do wyborów, niż wszyscy się spodziewali. I to jest 2 miliony osób, które uwierzyły w ostatnim tygodniu, że ich pojedynczy głos ma znaczenie. To jest wielkie, niesamowite zwycięstwo demokracji i zanim my zaczniemy już robić nasze układanki, bo wiadomo, że zmieni się w Polsce władza, zmieni się rząd, zmieni się wszystko absolutnie, no to musimy przede wszystkim pogratulować społeczeństwu, że te wszystkie mobilizacyjne akcje, te wszystkie profrekwencyjne akcje, te apele kierowane do kobiet, żeby uwierzyły, że każdy głos ma znaczenie, bo jeden głos plus jeden głos to są już dwa głosy. I 2 miliony ludzi uwierzyło, że ich głos ma znaczenie. To widać przede wszystkim, jak oglądaliśmy te kolejki do komisji wyborczych, jak oglądaliśmy te kolejki do konsulatów, to widzieliśmy ogrom młodych ludzi, więc ja jestem nauczycielką z wykształcenia, więc ja jestem przede wszystkim dumna z tego, że udało się dotrzeć do tego młodego elektoratu, który uwierzył i uznał, że tak, to oni mają decydować o swoim własnym życiu. No i oni właśnie pokazali, że
Natomiast sam wynik Lewicy, jednak były oczekiwania, że będzie dwucyfrówka.
tak, myśmy oczekiwali, że on będzie dwucyfrowy. No zobaczymy, co się będzie działo, bo to jeszcze stoją ci młodzi ludzie, którzy są naszym elektoratem przede wszystkim w tych kolejkach i będą jeszcze pewnie głosowali, więc zobaczymy, pewnie będzie więcej mandatów, bo to jest 30 mandatów, będzie pewnie 30 kilka. Ale tak, liczyliśmy na wynik dwucyfrowy. Natomiast zwróćmy uwagę, że rzeczywiście przy takim gwałtownym skoku frekwencyjnym i przy takiej polaryzacji zawsze dwaj najważniejsi gracze zyskują, przepraszam, dwaj najwięksi gracze zyskują, natomiast te mniejsze ugrupowania tracą. I my wszyscy mamy w tych trzech ugrupowaniach, mamy te niższe, jeszcze doliczyłam niestety Konfederację, mamy niższe wyniki, niż się wszyscy spodziewali, dlatego że ta polaryzacja społeczna i ta zmiana frekwencji sprawiła, że najwięksi zyskali.
Mirosław Glas, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzisiaj chyba niezwykle zadowoleni jesteście wy jako ludowcy, jako Trzecia Droga, bo no właśnie, że to jest wynik na miarę oczekiwań, czy nawet coś więcej?
Wynik jest na miarę oczekiwań, chociaż zawsze jest ten taki kolejny próg, że można byłoby więcej. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, wierzymy w to, że wynik, który dał demokratycznej opozycji większość, będziemy rządzili.
Jaka to była kampania? Jakie refleksje już tak na gorąco w tym okresie najgorętszym, czyli walki o głosy?
To była bardzo ciężka kampania i mieliśmy przeciw sobie cały mechanizm mediów narodowych. Wszyscy, którzy w tym uczestniczyli, musieli się zmierzyć z tym, ale daliśmy radę.
Kolejne wyniki, kolejne informacje spływają. Jak sztab PSL-u, Trzeciej Drogi, reaguje na te informacje?
Bardzo dobrze reaguje sztab PSL. Spodziewaliśmy się wyniku około 15%. To jest ciężka kampania. Mieliśmy dwa sztaby. Bardzo dobrze uważam, że zaangażowaliśmy się i mam nadzieję, będą dwa mandaty i mam nadzieję, że to będą dwa mandaty dla Polskiego Stronnictwa Ludowego.